Wydarzeniach.
Witam Was serdecznie wszyscy młodzi ludzie. Nazywam się Ania Niszczak, jestem więźniarką stanu wojennego. Przede wszystkim to chciałam serdecznie podziękować tu waszym przedstawicielom, że wczoraj przy, na ulicy Radiowej wsparli nas, gdy występowaliśmy w obronie naszego dziennikarza Adama Sochy, który głosił wolne słowa. I to jest właśnie pozytywne. Ja wam nie będę tu mówiła długich przemówień, bo młodzież nie lubi, jak im się przynudza, ja to wiem. I chcę wam tylko powiedzieć krótko, że jesteście po prostu wspaniali. Nie dajcie sobie nigdy wmówić, że jesteście warchołami i innymi chuliganami. Ja chcę wam powiedzieć, że trzydzieści pięć lat temu ja też byłam warchołem. Nas też tak nazwano. Nazwano chuliganami, warchołami, ekstremą. Nie dajcie się zwieść. Jesteście wspaniałymi młodymi ludźmi i po prostu walczcie o swoje. To wy jesteście przyszłymi prezydentami, przyszłymi ministrami. Będziecie dzierżyć władzę i nie dajcie się nigdzie nikomu odepchnąć, tylko mówcie, że wy macie takie prawo. Macie prawo wyjść na ulicę, macie prawo demonstrować, macie prawo ogłosić ważne hasło, a przede wszystkim jedno, co jest złe. Pamiętajcie, nigdy nie wolno młodzieży oszukiwać. Młodzież raz oszukana, bardzo trudno jest odzyskać jej zaufanie. Więc ja tu już mówię do osób starszych. Młodzieży trzeba mówić prawdę. I te, przy tej prawdzie trwajcie. Dziękuję wam serdecznie. Hej!